Trzy koziołki Billy. Dawno, dawno temu było trzech kozich braci, którzy mieszkali na trawiastym zboczu wzgórza w pobliżu rzeki. Nie mieli ani właściciela, ani przyjaciół. Kozi bracia Billowie mogli robić wszystko, co im się podoba.
Wow!
Jupi! Chłopaki, ostrożnie!
To jest mały rubaszny kozioł Billy. A to jest średni rubaszny kozioł Billy. I w końcu to jest duży rubaszny kozioł Billy, najstarszy i największy Billy ze wszystkich kozich braci. Trzej bracia żyli szczęśliwie na zboczu wzgórza. Spędzali dni na przeżuwaniu trawy, pijąc chłodną wodę z rzeki i bawiąc się całymi dniami.
Może jestem najmłodszy, ale i najszybszy!
Jest zbyt szybki. <laughs> Jaki kochany. Tak, i to bardzo.
Dwaj starsi bracia pokochali małego rubasznego Billy'ego, chociaż był niegrzeczny i złośliwy. Wszystko toczyło się dobrze w ich życiu, aż pewnego dnia, pewnego strasznego dnia, bracia obudzili się, rozejrzeli się i zobaczyli, że zjedli całą trawę na zboczu wzgórza.
O nie! Co teraz będziemy jeść? Czy to oznacza, że musimy czekać, aż trawa odrośnie?
Nie, to potrwa tydzień. Do tego czasu będziemy głodować.
O nie! Nie chcę głodować! Już jestem głodny!
Hej, mały, nie martw się. Spójrz na drugą stronę rzeki. Tam jest bujna łąka wypełniona pyszną trawą. Zgadza się. Wystarczy przejść przez most i możemy zjeść tyle trawy, ile tylko zapragniemy.
Przekroczenie drewnianego mostu było niebezpieczne. Kozi bracia Billy wiedzieli o tym bardzo dobrze, ponieważ pod drewnianym mostem mieszkał okropny i śmierdzący troll. Był zielony, miał ostre, spiczaste zęby i duży, czerwony nos. Troll żywił się rybami, ale zawsze miał nadzieję, że pewnego dnia uda mu się złapać kozę i ją pożreć.
Uff, jestem znudzony jedzeniem ryb. Muszę odpocząć. Potrzebuję kozmaka. Mam na myśli kozę na obiad. Kto pierwszy przekroczy most?
O, ktokolwiek spróbuje przejść pierwszy, nigdy nie przejdzie przez niego, ponieważ... Bo troll pewnie... To prawda. Troll nie oszczędzi pierwszej kozy. Jako twój starszy brat mam obowiązek poświęcić dla ciebie życie. Pozwólcie mi przejść, żebyście mogli przeżyć.
W tym momencie przemówił mały rubaszny kozioł Billy.
Nie ma potrzeby, bracie, bo ja mam plan.
Plan? Plan?
Zaczniemy od tego. No i wtedy.
I tak mały kozioł Billy przedstawił swoim braciom swój plan.
Jesteś tego pewien?
Absolutnie.
Trzymaj się, mały. Jesteś najlepszy.
Mały rubaszny Billy uśmiechnął się, wziął głęboki oddech i pobiegł w dół zbocza. Stuku puku, stuku puku, stukał kopytami po drewnianym moście.
Kto to stuka po moim moście?
To ja, mały rubaszny kozioł Billy. Przechodzę przez rzekę, bo chciałbym zjeść trawę po drugiej stronie.
<laughs> O nie, nie idziesz.
Mówiąc to, okropny, straszny troll wspiął się na most.
Zamiast tego mam lepszy pomysł. Ja zamierzam cię zjeść.
W tym momencie mały Billy zadrżał przez chwilę, a potem powiedział.
A ja nie sądzę, żebyś chciał mnie zjeść.
Czyżby? A to niby czemu?
Widzisz, jestem najmniejszym kozim Billim i nie jestem zbytnio smakowitym kąskiem, ale jeśli poczekasz jeszcze trochę, to pojawi się mój starszy brat i średni kozioł Billy. Jest znacznie większy ode mnie.
Zgoda. Możesz przekroczyć most.
I tak mały rubaszny kozioł Billy przeszedł resztę drogi przez most. Wkrótce znalazł się na bujnej łące. Tymczasem po drugiej stronie rzeki dwaj bracia zobaczyli, że ich najmłodszy brat jest bezpieczny.
Teraz moja kolej. Ostrożnie!
I tak oto środkowy rubaszny kozioł zszedł ze zbocza wzgórza. Stuku puku, stuku puku, stukał kopytami.
Kto tam stuka po moim moście?
To ja, średni rubaszny kozi Billy. Idę nad rzekę, by dołączyć do brata na łące i zjeść pyszną trawę.
<laughs> O nie, na pewno nie.
I tak jeszcze raz okropny troll wspiął się na most.
Zamiast tego mam lepszy pomysł. Ja zamierzam cię zjeść.
W tym momencie środkowy Billy, podobnie jak jego młodszy brat, wzdrygnął się, a potem powiedział.
Cóż, mógłbyś mnie zjeść, ale popełniłbyś błąd.
Naprawdę? A to niby czemu?
Widzisz, jeśli poczekasz jeszcze dłużej, pojawi się mój starszy brat, duży kozi Billy. Jest największy z nas wszystkich i będzie obfitym posiłkiem.
Bardzo dobrze. Precz z tobą.
I tak środkowy Billy przebył resztę drogi przez most. I wkrótce dołączył do swojego brata na bujnej łące. Teraz na zboczu wzgórza najstarszy kozioł Billy zobaczył, że obaj jego bracia przeszli bezpiecznie przez rzekę. I tak poszedł aż do wzgórza. Stuku puku, stuku puku, stukał kopytami.
Kto puka po moim moście?
To ja, wielki rubaszny Billy. Idę nad rzekę, żeby dołączyć do moich braci na łące i zjeść pyszną trawę.
Nie, nie idziesz, bo zamierzam cię spałaszować.
Cóż, mógłbyś, ale czy moi bracia nie powiedzieli ci o moim zaklęciu?
Twoim zaklęciu?
Tak, widzisz, zostałem pobłogosławiony przez pustelnika. Każdy, kto zobaczy moje odbicie w wodzie, zamieni się w przystojnego księcia. Ty również możesz, a potem nie będziesz musiał mnie jeść. Zamiast tego będziesz miał do swojej dyspozycji własny pałac, pokojówki i księżniczki.
Trollowi spodobał się ten dźwięk.
Ja? Księciem? Tak. Zawsze chciałem nim być. Chodź no tu i pokaż mi swoje odbicie.
Pewnie.
I zgodnie z planem kozich braci, najstarszy kozioł Billy staranował trola na moście. Śmierdzące stworzenie spadło wprost do rzeki. I tak szczęśliwy najstarszy Billy dołączył do swoich braci na łące. I jak widać, żyli tam szczęśliwie, przeżuwając trawę i popijając wodą z rzeki. A odnośnie trola, nikt go więcej nie widział, a jego chciwość owładnęła nim, bo chciwość, jak widzicie, jest przyczyną czyjegoś upadku.